Hej, tu Wika, wasza ulubiona ciocia z Ameryka. A, tak się cieszę, dzisiaj przetestujemy sobie najnowszą kolekcję od marki FaceBoom Makeup i ja specjalnie nie oglądałam ani jednej recenzji, żeby nagrać film z pierwszym wrażeniem właśnie dla Was. Po pierwsze, paczka jest przeogromna. Oh my god, guys, look at this! Dostałam też oczywiście w paczce kartkę, co jest w środku. No i muszę Wam powiedzieć, że ja oczywiście zaglądałam do środka, bo nagrałam Wam też pierwsze w ogóle wrażenia. Nie wiedziałam, że ta paczka do mnie przyjdzie i filmik został wrzucony na TikToka. Ale zacznijmy od początku, bo już jedną rzecz testowałam. Nie mogłam się oprzeć i musiałam coś przetestować przedpremierowo. I polecałam Wam już to na moim Instagramie. Jest to produkt do ust Fruit Infused Lip Butter to Oil. I co mnie zaskoczyło, to aplikator, ponieważ jest to taki masażer. Niesamowicie przyjemny na ustach. Konsystencja jest cudowna. Ja testowałam ten produkt jako taką, nie wiem, maskę na usta na noc i powiem Wam, że obudziłam się bez ani jednej suchej skórki. Także to bardzo Wam polecam, zwłaszcza że jest na promocji w Rossmannie. Mam nadzieję, że jak ten filmik wyszedł, to jeszcze jest na promocji za 15 ziko. Ale naprawdę, no coś cudownego i to odkąd zaczęłam testować, mam cały czas w torebce. Teraz czas na mały ASMR moment. Marka wypuściła podkłady w formie cushion. Ja wzięłam sobie teraz 02 i zobaczcie, mamy tutaj aplikator, bardzo standardowy, jeżeli chodzi o produkty cushion. Produkt ma też taką zaślepkę tutaj. Ojej, jak ładnie pachnie. Jak taki syrop na kaszel. <laughs> Mazałam biurko w podkładzie. Oh my god. Dobra, ja mam na sobie samoopalacz, więc sięgnę sobie po kolor 02. Sporo wchodzi w tą gąbkę. Dobra, sprawdzamy odcień 02. Aha, okej. Pierwsze wrażenie naprawdę wszystko ładnie przykrył. Nie czuję, żeby zastygał jakoś mocno. Dalej się odkleja od skóry i jest taki plastyczny, więc możecie sobie nim popracować trochę dłużej. Ma też takie satynowe wykończenie, ale ładnie dalej odbijające światło. Nie jest sucho, nie jest płasko, więc naprawdę jak na razie bardzo, bardzo na plus. Jestem bardzo ciekawa, jak wygląda jedynka. Muszę zobaczyć u Władka, bo samoopalacz is giving. W kolekcji nie ma korektora, chociaż z chęcią bym takowy zobaczyła. Więc użyję sobie teraz korektora, jakiego aktualnie używam przy tej mojej słonecznej opaleniźnie.
Bardzo się nią jaram, więc cały czas mówię, jaka jestem opalona. I bardzo mnie ciekawi, czy zaaplikowany Beauty Blenderem korektor nie zacznie się odklejać, więc let's see. Na chwilę obecną nic się nie waży, nic się nie odkleja. Wygląda to ładnie. Coś, co mi się bardzo podoba, to bronzer i rozświetlacz połączone w jednym produkcie. Tak prezentuje się chłodny bronzer. Nie dotykam, bo będę się z Wami dzieliła, więc tylko będzie otwarty, obiecuję. Tak prezentuje się rozświetlacz. Ja użyję sobie tego cieplejszego zestawu i mamy tutaj cieplejszy bronzer i cieplejszy szampański róż.
Wiktoria z przyszłości. Nie nagrało się nic o bronzerze, więc powiem Wam na szybko, że bardzo ładnie się blendował. Kolor też jest super, naprawdę nie za ciepły, nie za szary. 02 naprawdę, naprawdę Wam polecam.
Mamy jeszcze takie róże i tutaj to są wszystkie. Nie, jeden nie jest. To są jelly tinty, czyli coś na zasadzie Milk Makeup. Tutaj mamy jeden normalny stick, zobaczmy. Aha, i to jest rozświetlacz. O kurczę, jak on pięknie w słońcu wygląda. I normalnie ja... Ojej. On zostawia tylko tłustą warstwę, albo po prostu tutaj też się oddzielił ten tłuszcz od produktu. Ojej. Widzicie to? Te gluty? Look at this! Ja z poprzedniej kolekcji makijażowej Faceboom też testowałam te jelly tinty. I'm not a big fan, ale zobaczmy te. Odcień 02 Lychee. Uhuhu, dziewczyny! Fajnie, że są te nakrętki. Tutaj mamy taki mega, mega juicy różowo-fioletowy róż. 03 Papaya. Also very beautiful. I 04 Cherry. Bardzo podobny do tej papai, ale zdecydowanie bardziej czerwony. I ja ogólnie nie jestem za bardzo fanką nakładania produktów w sticku bezpośrednio na policzek. Wolę go rozpracować na dłoni i dopiero wtedy go nakładać. Ale nie wiem, jak go inaczej użyć, bo te tinty potem się w ogóle nie zmywają. I tym samym pędzelkiem, którym nakładałam bronzer, od razu bardzo szybko to blenduję, bo nauczona poprzednikiem z poprzedniej kolekcji, no nie poradziłam sobie z nim. A sprawdzę jeszcze, jak on będzie się aplikował z pędzla od razu na policzek, jak on się będzie transferował. Ładnie.
Delikatnie. Sprawdzę teraz na czystym policzku. Zaaplikuję go tak, wiecie, porządnie od serca na pędzel i dopiero pędzlem będę nakładała go na policzek. I jest to bardzo bezpieczny i zachowawczy sposób na nakładanie tego typu produktów. Moim zdaniem nie zrobicie sobie w taki sposób krzywdy. Nie no, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. Podoba mi się efekt, jaki uzyskałam. Chociaż więcej. I need more! Trochę na nosek, ale to już takimi ostatkami z pędzla. Jak to wygląda w lusterku? Bardzo ładnie. Coś mi tu zostało. Ładnie. Naprawdę ładnie to wygląda. Przetestujmy w takim razie jeszcze ten kremowy rozświetlacz. Nabiorę go palcem. Już tutaj tą tłustą powłokę zebrałam wcześniej i pod spodem jest git. Tak on się prezentuje. Wygląda naprawdę spoko. I nakładam go paluchem i cholera ma bardzo duży glow. But I really like it. Rozświetlacz daje naprawdę mocny efekt glow. Jeżeli taki lubicie, to jak najbardziej możecie się tym produktem zainteresować. W kolekcji nie ma pudru, więc użyję takiego, który wiem, że nie zepsuje mi makijażu i mówię tutaj oczywiście o moim ukochanym, prasowanym Narsie, więc nakładamy i lecimy dalej. Nie ma bronzera na sucho, nie ma różu na sucho, ale jest rozświetlacz. Takie konturowanie musi Ci dzisiaj, Wika, wystarczyć. I'm sorry, girl. Girl, co tu się właśnie wydarzyło? Jest to biały, taki wręcz perłowy rozświetlacz, który ma różowo-złote drobinki. Very interesting, very interesting. Dotknę, zanim zaaplikuję. Ale to jest żuk. On na żywo z jednej strony jest żółty, a z drugiej różowy. Zaaplikuję go nachodząc na rozświetlacz, na róż. Widzicie to rozświetlenie różowe? Nie za bardzo wiem, czy podoba mi się właśnie to z tym takim tanim odcieniem złota, który tutaj jest. Ten kolor złota bardzo przypomina mi rozświetlacz Serduszko z Makeup Revolution, który miałam milion lat temu i dawał tak samo właśnie taki tani, żółty efekt. Ale bardzo się cieszę, że połączyli żółty, połączyli z tym różowym, bo teraz ten policzek wygląda bardzo świetliście, soczyście. Trochę to wygląda, jakbym miała taki rozświetlający róż na policzku, a różu nigdy za wiele, więc mi to pasuje. Dokładam sobie tego Butter to Oil, bo on mi się dosyć szybko wchłania, ale naprawdę na razie najlepszy produkt z tej kolekcji. Do brwi mamy Color Brow Fixing Gel.
Aha, czyli to jest to samo co ostatnio, tylko z kolorem. Jaki będzie tutaj kolor? Czy w ogóle są jakieś do wyboru? Jest chyba tylko jeden. Kolor tego żelu prezentuje się tak. Nie wiem, czy nie będzie dla mnie za ciepły, ale nałóżmy i sprawdźmy. Ja ostatnio robiłam sobie Co jeszcze dzisiaj pójdzie nie tak? Jezu, jak to się brudzi! Okej, moje spostrzeżenie jest takie, że tego produktu po prostu się nakłada za dużo. I ta szczoteczka nie jest po prostu do tego najlepsza, bo nie jest, myślę, aż tak wyprofilowana, żeby równomiernie rozłożyć nam kolor na brwiach. Muszę to naprawić. Nie no, zobaczcie, jak te brwi wyglądają. Nie dość, że ten produkt rozkłada się dosyć nierównomiernie, to zostawia jeszcze takie krople na tych brwiach. Muszę to zmyć. Bardzo się cieszę, że w tej kolekcji pojawiły się również cienie w sticku, bo ja te z poprzedniej mam i uwielbiam, zwłaszcza zaraz Wam pokażę, który kolor. 02. Boże, jak ja kocham ten stick. On ma tak przepiękny błysk, cudownie zastyga, przepięknie wygląda na oku. O nie, zepsułam opakowanie. I tutaj mamy taki jasny odcień holo. Mamy odcień violet, ale ja najbardziej jestem ciekawa, nie da się tego inaczej otworzyć, żeby tego nie zepsuć. Najbardziej jestem ciekawa właśnie tego brązowego 06 Brown. Znowu to samo. Sam tłuszczyk się wydzielił na samym wstępie. Jest... I może tutaj to zobaczycie, że właśnie jest jakby taka tłusta folia. Przepięknie wygląda ten brązik. Mamy taki produkt, który nazywa się Butter Glass Gel Stick. I to jest taki odpowiednik tego produktu, który również pojawił się w ostatniej kolekcji. To był Clear Gloss Topper. Ten stick już jest znacznie większy. Zobaczmy, jak to wygląda. Look at this. Oh my god. To ma normalnie takie przepiękne drobinki. Ale to jest maksymalne wysunięcie tego produktu. Nie ma go tutaj za wiele. Lecimy, sprawdzamy dalej, a tego użyjemy na sam koniec. W kolekcji znalazła się również paleta. W ogóle bardzo mi się podoba ten taki kosmiczny vibe UFO, ale z drugiej strony retro. Paleta nazywa się Bling Bling Eyeshadow Palette. O, patrzcie na to. Boże! Zrobimy tak, że ja sobie na całą powiekę rozłożę ten brązik. Blenduje się naprawdę bardzo ładnie, nie traci pigmentu, także jest naprawdę G, młodzieżowo. I uwaga, zaczynamy robić swatche tych cieni.
Aż ostrość <laughs> straciłam. Tutaj mamy jeszcze brązik i ostatni srebrny. No, powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona, jeżeli chodzi o błyski, bo są przepiękne. Ale ja nałożę sobie ten środkowy, który nazywa się Luster. Uwaga. Piękny, piękny błysk. W odczuciu jest trochę masełkowy, trochę suchy. Błyszczy się przepięknie, ale czuję, że jest bardzo, ale to bardzo gruby na powiece. Co to znaczy? To znaczy, że po prostu ta warstwa tego cienia jest bardzo wyczuwalna i nie wiem, czy nie nałożyłam go po prostu za dużo, ale to jest taka standardowa ilość cienia, jaką zazwyczaj biorę do aplikacji palcem. Ściągnęłam odrobinę, przeniosłam jeszcze go na dolną powiekę. Na oczach do przetestowania mamy jeszcze Double Stamp Pen w odcieniu Black. Jest zaklejony z dwóch stron, więc zaraz do Was wracam. Trzeba sobie jakoś radzić na tym świecie trudnym. Dostałam się do produktu i ku mojemu zdziwieniu tutaj również jest zabezpieczony folią, więc podwójne zabezpieczenie przed chuliganami w Rossmannach. Dobra, i tutaj mamy jakiś uśmiech, jakiś kwiatuszek. No ja powiem Wam szczerze, że tego nie użyję w moich makijażach, natomiast sprawdźmy, jak to się odbija. Taki kwiatuszek i taki uśmiech. What the fuck? Ja myślałam, że z jednej strony będzie liner, a z drugiej kredka. Oh my god! Pewnie jest to napisane na tej kartce, której nie przeczytałam. All right, przechodzimy, słuchajcie, do makijażu ust, bo tuszu do rzęs też tutaj nie było. Użyłam jakiegoś ze swojej kolekcji, który daje w ogóle przepiękny efekt. Mamy tutaj balsamy do ust inspirowane balsamami Start. I sorbet to jest właśnie taki piękny, czerwony balsam. Kolejny odcień Magic i on jest taki jaśniutki i ma bardzo ładne drobinki. On w konsystencji jest taki bardzo otulający usta, więc na pewno jest przyjemny, nie klei się, nie ciągnie się na tych ustach. Ostatni odcień 03 Light Bronze. Wygląda tak, mega juicy, mega mi się podoba. Zróbmy sobie swatcha. No i to jest taki odcień, po który ja na pewno bym sięgała na co dzień. Kolejne produkty do ust, tym razem tinty. I uwaga, i tak prezentuje się tint i od razu jak na niego spojrzałam, wiedziałam, że coś mi przypomina. I tak prezentuje się tint od Benefitu. Mamy tutaj takie kolory jak 01 Electric Fuchsia, 02 Electric Red 03 Electric Nude. Ja tą elektryczną fuzję i elektryczną czerwień sobie zostawię, a przejdziemy sobie do Electric Nude. Na żywo ten kolor jest zdecydowanie bardziej wchodzący w czerwień, natomiast kamera oddaje taki czerwienio-brąz. Sprawdźmy zatem, jak będzie prezentował się na ustach i czy ten tint jest faktycznie tintem i czy na tych ustach po zmyciu zostanie. Od razu Wam mogę powiedzieć, że na pewno nie jest to odcień nude. Konsystencja tego produktu jest bardzo wodnista, przyjemnie się go nakłada. Jeśli chodzi o swatch na ręku, to zostaje, więc zmywam już usta. Poszła w ruch chusteczka nawilżona. Teraz już bardziej mi się podoba, ale Faceboom to nie jest nude. Excuse me. Mamy, słuchajcie, takie piękne błyszczyki i design bardzo, ale to bardzo mi się ich podoba. Wyglądają, jakby były właśnie takie roztopione, lekko rozpuszczony plastik i jakby to jest dla mnie mega fajne. Bardzo mi się ten design opakowań podoba. Mamy tutaj odcień 01 Clear, mamy odcień 02 Dusty Rose, który prezentuje się tak. Mamy 03 What? 03 Funky Pink i 04 Fresh Coral. Tak, jest napisane colar, a nie coral. Najbardziej z tych <laughs> odcieni podoba mi się ten przeźroczysty, bo po niego raczej bym sięgała najczęściej właśnie do takich ust, do ust zrobionych konturówką. Ale nie chcę być nudna i chcę przetestować jakiś odcień, bo chcę zobaczyć ich pigmentację, ok? Więc myślę, że też pójdę bezpiecznie i wybiorę odcień Dusty Rose. Zapach jest ładny, delikatnie słodki, ale bardzo subtelny. Praktycznie niewyczuwalny. Aha, i to jest Satin Lip Oil. Faktycznie jest satynowy, ładnie odbija to światło, nie wygląda sucho. Trochę się zdziwiłam, bo olejek w moim mniemaniu jest, wiecie, taki bardzo płynny, bardzo oleisty, a ten taki nie jest. Bardzo podoba mi się konsystencja i ta sama formuła na ustach. Jest bardzo, ale to bardzo komfortowy. Ba, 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 ba. Usta też się nie kleją, więc to jest naprawdę duży plus, bo ja nienawidzę, jak przy mówieniu coś mi się ciągnie na ustach, to jest po prostu skreślony produkt, raz, dwa, trzy. Dobra, ale teraz jeszcze bardziej ciekawi mi ten przeźroczysty, transparentny Satin Lip Oil. Satin Lip Oil. Otwieramy transparentny olejek. No i przy tym ani trochę nie mogę powiedzieć, że jest satynowy. I teraz usta podobają mi się bardzo, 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 bardzo mi się podobają. W sumie możemy przejść do podsumowania.
Co mi się podobało, co mnie zaskoczyło naprawdę na plus, to oczywiście, że ten Lip Butter to Oil myślę, że jest moim ulubieńcem z całej tej kolekcji i że na pewno kupię sobie ten produkt, żeby mieć go po prostu na zapas, bo to, jak on nawilża usta, wygładza i niweluje uczucie suchości, suchych skórek, jest po prostu fenomenalne, więc ten produkt będę miała w torebce, myślę, że dopóki będzie dostępny na rynku i dopóki nie znajdę czegoś lepszego, chociaż konkurencja jest bardzo wysoka w tym momencie. Balsamy serduszka do ust też jak najbardziej fajne. Podoba mi się to, że nie ciągną się na ustach, podoba mi się również konsystencja, to takie zmiękczenie ust, także jeżeli szukacie czegoś takiego, a nie chcecie kupować tart za miliony monet, to jak najbardziej w Rossmannie znajdziecie fajny zamiennik. Czas na tego błyszczącego gagatka, jestem naprawdę go bardzo ciekawa. Nie lubię tego robić, zrobię to z opakowania. Ojej, nie pachnie najładniej, pachnie bardzo plastikowo, albo to opakowanie zapachniało mi takim palonym plastikiem. Nie, to chyba to opakowanie po prostu. Konsystencja tego produktu jest tłusta i boję się, że mógłby mi rozpuścić make-up pod spodem, dlatego robimy to na sam koniec. Czy mamy efekt glass skin, czy mamy efekt zjedzonego podkładu? Na pewno podkład został na produkcie. I czy się rozpuścił? Na pewno teraz zostaje mi na palcu, chociaż jest przypudrowany. Na drugi policzek nałożę go po prostu z palucha. Tutaj, gdzie chciałabym uzyskać większy efekt glow na skórze. Nie wiem, czy bym z niego korzystała na co dzień. Raczej nie. Osobiście uważam ten produkt za zbędny gadżet w kosmetyczce i nawet w kosmetyczce charakteryzatora, bo Faceboom uraczyło nas już genialnym produktem, jaki jest ten Clean Gloss Topper i uważam, że przy tym powinniśmy zostać. To myślę, że będzie taki godny, tańszy zamiennik tego samego żelu z Maka. Jeżeli chodzi o te tinty do ust, to one są ok. Jeżeli szukacie takich tintów, jak najbardziej możecie je sobie sprawić i dodać do swojego koszyka. Natomiast uważajcie na kolory, ponieważ to, no moim zdaniem nie jest nude. Ja chciałabym bardzo, żeby powstał taki kolor jasny, żeby powstał taki kolor w brązo, różu i faktycznie odcieniu nude. Natomiast mi serca nie porwał i głównie mówię tutaj bardziej o kolorze, bo sam w sobie produkt jest super, formuła jest bardzo fajna, na tych ustach siedzi, nie odbija się. To samo mogę powiedzieć o tych olejkach. Natomiast ten transparentny, satynowy nie jest, dalej ma piękny błysk. Bym powiedziała błyszczyk jak błyszczyk, nic nowego, natomiast świetne opakowania. No naprawdę muszę przyznać, że opakowanie bardzo, bardzo mi się podoba. Skradło moje modern serce, bo to jest na pewno ciekawsze niż kolejny błyszczyk w takim samym opakowaniu jak wszystkie inne. Jeśli chodzi o paletę toperów, jak najbardziej możecie śmiało po nią sięgać. Ma przepiękne błyski, natomiast uważajcie na ilość, jeżeli będziecie ją nakładać na oczy palcem, to polecam zdecydowanie mniej, a potem sobie dołożyć, żeby nie czuć właśnie takiej ciężkiej powieki, takiej powieki, jakby ktoś Wam po prostu tam taśmę przykleił. Jeśli chodzi o podkład, wygląda spoko, naprawdę wygląda gładko, ładnie rozprowadził mi się na tej skórze, natomiast tutaj pod nosem wygląda po prostu lekko sucho, trochę się zebrał. Myślę, że spoko na wypróbowanie. Ja jeszcze będę go testować, bo nie jest to test całodniowy tym razem. Nagrywam to akurat późno wieczorem. O dziwo, róże żelowe mi się spodobały. Ładnie on wygląda. Z poprzednim miałam taki problem, że nieważne jak szybko go blendowałam i w jaki sposób go nakładałam, on po prostu zastygał od razu i robił mi plamy. Nie dało się go w żaden sposób rozblendować, ani palcem, ani gąbką. Gąbką to w ogóle było jeszcze gorzej, ani pędzelkiem. Więc nie wiem, czy zmieniła się formuła, czy może po prostu, nie wiem, sam produkt zachowuje się magicznie inaczej. Ale ten naprawdę przypadł mi do gustu. Prośba ode mnie dla Body Boom, jeżeli będziecie tworzyli kolejne kolekcje, to ja z chęcią zobaczę produkty na sucho do konturowania, zarówno bronzer, jak i róż, bo rozświetlacz mamy i rozświetlacz mi się nie podoba. Dlaczego? Wygląda sucho. Ja nie lubię suchego efektu na skórze. Nie lubię też efektu takiego bardzo pudrowego. Nawet jeżeli produkt jest pudrowy, on nie musi wyglądać sucho. A tutaj ta suchość u mnie była mocno zauważona, teraz praktycznie go nie widać, bo zjadł go ten stick, natomiast no mi rozświetlacz nie podszedł. Stick do oczu uwielbiam, bardzo łatwo się z nim pracuje, nie zebrał mi się dalej w załamaniu, a ja mam takie oczy, że jeżeli coś ma się zebrać, to się zbierze już po bardzo krótkim czasie, więc to jest super, super, super plus. Formuła poprzednich mi się bardzo podoba, formuła tego mi się bardzo podoba. Na pewno będę po niego sięgać, na pewno będę z niego korzystać. Żel do brwi z kolorem, moim zdaniem totalna porażka. To, jak ten żel nabiera się na ten aplikator, to jak ten żel zostawia Sklejki z włosków, zostawia właśnie taką dużą warstwę produktu, który potem się kropelkuje i w taki sposób zastyga. Nie, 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 to nie jest dla mnie, bardzo przepraszam. Lubię ten przeźroczysty, natomiast ten z kolorem uważam, że coś tutaj powinno być zmienione w samym aplikatorze, w samej szczoteczce, żeby też tego produktu nie nabierało się aż tak dużo. I ten pisak, chociaż uważam, że to nie jest produkt dla mnie, to jest naprawdę bardzo fajny gadżet dla osób, które lubią właśnie takie crazy akcenty w makijażach. Więc jeżeli szukacie kwiatuszków i uśmieszków, to na pewno znajdziecie je na szafie FaceBoom, bo no, wygląda to przekosmicznie śmiesznie i jeżeli na przykład ktoś by chciał mieć taki uśmiech pod okiem, to nie musi się trudzić, tylko przykłada i ma, tak na dobrą sprawę. Myślę, że zarówno osoby starsze, mam na myśli tutaj, nie wiem, starsze nastolatki, dorosłe dziewczyny, które lubią szaleć z makijażem, będą po niego sięgać, ale to też jest fajna zabawa makijażem dla osób młodszych, więc jeżeli macie brata, siostrę, który chciałby właśnie przetestować coś takiego i porobić sobie kwiatki czy buźki na swojej buźce, to jak najbardziej pamiętajcie, że taki produkt jest, bo będzie to też, myślę, fajny prezent dla młodszych osób. Jeśli chodzi o te produkty, to nie jest tłusty w odczuciu na ręce aż tak, jak na przykład najnowsze konturowanie z Bell, które mi po prostu rozpuściło po pewnym czasie podkład. Tutaj tego nie ma. Po przypudrowaniu wszystko się trzyma, jest git, naprawdę jest dobrze. Rozświetlacz też wygląda spoko. Oh my god, słuchajcie, to się <laughs> natestowaliśmy. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że łapka w górę zostanie zostawiona. Zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. I mam również nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu będziecie wiedzieli, co warto kupić, a co lepiej jednak sobie odpuścić z tej najnowszej kolekcji. Obiecuję, że filmy będą pojawiały się regularnie, a że ta przerwa była spowodowana tylko jakimiś tam błędami technicznymi, więc widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki i papa. Poprowadziła dla Was ten film ciocia z Ameryka, jak zawsze uśmiechnięta. Bye bye!